Firma HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom prezentują dom na start bez kredytu.
Siemaneczko, witamy. No i tak, dzisiaj robimy zbrojenie wieńca. No i tak, mamy już pokręcone zbrojenie, tam sznureczek mamy puszczony, puszczony, puszczony w poziomie. Tam może Przemek chyci, a ja tu wlezę. O! Ciach. Krętareczka. Chłopaki do sznureczka.
Tu masz? Czekaj, czekaj. Dobra jest.
Ops. To jest tylko na moment. Te wkręty. Aż złapiemy ich śrubami. Mhm. Ciach. Jak we dwóch robiliśmy szlak sznurem sobie, strzelaliśmy tutaj takie knapki z kontruaty. Łapaliśmy i z góry we dwóch kładliśmy na to płytę, przykręcaliśmy. No i tak z dwóch stron. <laughs> No i tak, mamy płyty z deka połapane, <laughs> z deka połapane. Także teraz wiercimy sobie na przestrzał dziurkę. Tu. Pach. Robimy dziurkę. Śrubeczka. Czy tu, czy tu. Ciach. Łapiemy jedną, wam pokażemy, później będziemy lecieć, że tak powiem, hurtowo, czyli po raz piąty. <laughs> Chcę wam to pokazać, ale GoPro osiem nie pozwala na to. Powiem wam, gorszego gówna nie miałem. Miałem trójkę, miałem czwórkę, miałem szóstkę, siódemkę chyba też miałem. Trójka była najlepsza, nie? Teraz to, co robią, to jest normalnie kaszana totalna.
Czekaj, może tu gdzieś.
Co?
Tu gdzieś daj.
Tu?
No.
Ciach. Nagadałem się, nagadałem i... Najgorsze, że ona nawet nie piknie. Dopiero jak y, kończę film, to coś tam zaczyna pikać, prikać. <laughs> No. Przemek wkłada tam śrubę, ma klucz, trzyma sobie kluczem. Pach. Ja tutaj łapię kluczykiem. Ciach. Nie ma siły, żeby to coś ruszyło. Tu damy jeszcze takie knapki, ale pokażemy później. Dobra. Lecimy. Lecimy hurtowo. Bo nie ma czasu. Jak najwyżej, bo jest nad prożem. To jest wiertło do drewna i tak wiercę z udarem. Świadomie. <laughs> Zaraz będą komentarze, że wiertłem do drewna z udarem wierci. O wiele szybciej się wierci, lepiej się wierci. I tak wiercimy. Tutaj diaksik leży. Na bateryjki co jakiś czas naostrzyć wiertełko, idzie jak złe. Ciach. No. <laughs> No i tak, zaszalowane, przygotowane, żeby czasu nie tracić, bierzemy się za działóweczki. Także wykorzystujemy sznurki, które wykorzystywaliśmy wcześniej. Tylko chcę zobaczyć, czy to jest ten długi, czy krótki, żeby wystarczył. To jest krótki. To będzie na kawałki. To jest długi? No to dobra. Jak długi, to taka deseczka. Kawałek kontrłaty. Tutaj papiak, gwoździk. <clears throat> Ciach. Jeszcze piłka. No i tak, mamy deseczkę. Teraz bierzemy sobie do tego poziomu. Ciach.
Pach. Jeden by wystarczył. Ale napniemy to jak struna. Niech się trzyma się. Dobra, to jest to potrzebne. I to. Ba, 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 bej. Zobaczycie, jak tutaj sobie inwestor rozplanował rozmieszcze-, rozmieszczenie pomieszczeń, pomieszczenia. <laughs> Rozmieszczenie pomieszczeń, pomieszczeń. Rozumiecie? No. Rozumiecie, o co mi chodzi. Słoneczko było, a teraz już czarno się zrobiło. Niestety podają słabą pogodę. Ale trzeba być twardym, nie miękkim. Także nie, nie poddajemy się. Patrzę, czy z dobrej strony, żebym to przyczepił. Naprawdę porządnie, żeby to... Przemo! Pochowaj te graty i trzeba przykryć te bloczki. Dobra.
Schowaj jednak sobie narzędzia tam. Te wkrętarki, bo to...
O. Kurde, nożyka. Masz tu, Stasiu, nożyk? Ja zostawiłem. Nie chce mi się iść. Na razie chcę wam pokazać. Grat. Normalnie grat. Ale to przejdzie bokiem. <laughs> Jest chwilowe. O, naprawdę naciągam to jak strunę. Trochę pary mam w łapach. Aż się trzęsę. Jak strzeli wam sznurek na dwunastu trzynastu metrach, a nie da się naciągnąć, żeby nie siadał po środku, to znaczy, że ciulaty sznurek. Dobra. Na dole przykręcę tak, jak ma być. Tu do linii. No i dobra. Ło. <laughs> Dobra, wracamy później. Nie wiem, czy to widać, ale tęcza bomba. Od ziemi do ziemi. To dwa garnki muszą być.
I lecimy z pierwszą warstwą ścian działowych. Tutaj mamy równe sto. Odtąd zaczynamy. Odtąd zaczynamy. Tak jak papa leży już jakiś zarys widać, prawda? Tararara, tarara. Najpierw trzeba wyczuć temat. Tak. Tara, tarara. Więcej towaru, żeby było co dobić. Tarara. O. Dobra. Równy metr. Równy metr. Gdzie ta poziomica? Już widzę, że młotka nie mam. Dobijamy. Pionik łapiemy. Połóweczka jest na tyle fajna, że szybko reaguje na młotek, do sznureczka, aby nie dotykało. I następny. Tu już mamy drzwi. Także docineczka pójdzie. Narzucamy to. Tutaj. Tu zabierzemy. Ta, ta, ra, ra. Mhm. Dobra, tu docinka, to lecimy dalej. Zanim Przemo dotnie, to już następnego wymurujemy, nie?
Powiem wam, z tą kamerą to już jest totalna porażka. Sprawdzę, jak pojadę do domu, czy jeszcze jest na gwarancji, oddaję tą badziewie, już GoPro nie kupię więcej. Są te son sonówki ponoć dobre, tylko kurde słabe są pod tym względem, że są długie, nie? I ta GoPro jednak jest wygodna. No ale tak, tak wciula leci, że masakra. Nieraz się naprodukuje do was, a tu wszystko na marne. Jeszcze ciupkę towaru beton. No i tak, ścianki działowe, znaczy pierwsza warstwa ścian działowych wymurowana. Powiem wam, momentami nie było świata widać, ale daliśmy radę, że tak powiem. Także tak to się prezentuje na chwilę obecną. Już widać zarys, jak to ma wyglądać. Także co, jutro zalewamy wieniec, no i lecimy dalej ze ściankami działowymi, nie? Także jak się podoba, dajcie łapkę w górę, jak się nie podoba, dajcie łapkę w dół. Ale lepsze są te w górę, nie? <laughs> Także trzymajcie się, do następnego. Jeszcze bym był zapomniał, tam się ktoś pytał, jak to jest, że y, tutaj murujemy już do sznurka, nie do poziomicy, y, pionu nie łapiemy. Murujemy do poziomicy, pion łapiemy sobie na rogu, prawda? Na narożniku. Narożniki wy, wyprowadzamy sobie do poziomicy, do pionu, no i czepiamy sznurek do tego narożnika, tak? Jak sznurek idzie od narożnika do narożnika i się tego trzymamy, no to ściana z automatu musi wyjść wam w pionie. Uwierzcie mi, na takiej długości, jeżeli nie będziecie robić tego do sznurka, tylko do poziomicy, nie wyjdzie wam za Chiny ludowe, nie? Także tak. Yy, zadawajcie pytania, yy, jak macie jakieś co do, yy, no, co do budowy, no z chęcią odpowiem, nie? Z chęcią odpowiem. Zawsze jakieś tam najwyżej na koniec dnia wybiorę i wytłumaczę, no bo yy, no, no bo widzę, że przydaje się to, nie? Wam. <laughs> Dobra. Na razie.